Witajcie w kolejnym odcinku cudownej i pięknej gry Hokus Pokus Różowa Pantera. Mam nadzieję, że pierwszy odcinek Wam się podobał i lecimy z tym koksem. Zostawcie łapkę w górę, komentarz i subskrypcję, a po najtańsze gry zapraszam Was do linku w opisie na G dwa A. A my w tym momencie lecimy.
Ups!
Ups, co za ups?
Właśnie zgniotłem twoje okulary, bardzo cię przepraszam.
Won od moich rzeczy, ty wyliniały, niszczycielski, spalony słońcem kocie! Daj mi święty spokój!
Ciekawe, za ile można było pylić taką bryłę soli.
Co jest? Co jest? Kto tam? Morze Martwe jest tak gęste, że bez trudu można się unosić na jego powierzchni. Tak naprawdę to nie sposób tu w ogóle zanurkować. Co jest? Co jest? Kto?
E, co ty tam tak sterczysz?
Ja nie jestem stąd. Próbuję wrócić do Doliny Jordanu.
Myślałem, że Morze Martwe jest właśnie w Dolinie Jordanu.
Pewnie. Wiele rzeczy się w niej znajduje. Dolina Jordanu ma trzy tysiące mil długości. Rozciąga się od wschodniej Afryki aż do południowo-wschodniej Azji. A ja jestem z Kenii. Trochę nie po drodze, co?
Jakim cudem znalazłeś się tak daleko od domu?
To wynik prób odnowienia populacji dzikich zwierząt na terenie Bliskiego Wschodu. Trudno stało się. Luz, bracie, jestem strusiem. Nie potrafię latać, nigdy też nie uczyłem się pływać. I gdyby nie to wielkie jezioro soli, pewnie bez problemu doszedłbym do domu.
To najfajniejsze szczypczyki, jakie w życiu widziałem. Mam zamiar je sobie przywłaszczyć, bo w głębi duszy czuję, że wkrótce bardzo mi się przydadzą. Kurczę, tu jest ciemno jak w... Bardzo ciemno. <laughs> Muszę uważać. Różowa Pantera na czele wyprawy speleologicznej. Przecież to się kupy nie trzyma. Albo ktoś włączy światło, albo nigdzie nie idę. Mam się zabić, żebyś zrozumiał.
Które mogłoby pomóc. No dobra. Wracamy do tyłu. O, o. Za jakiś czas będę sejwował. Kapu, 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 kapu.
Co to? Brakujące strony.
Jasit nie należy do nikogo.
Bukłak z mlekiem musiał spaść z szyi. Oj, to mleko bardzo dziwnie smakuje. Czemuś taki smutny, klaunie?
A jak myślisz? Spójrz na mnie, towarzyszu. Klaun bez cyrku, buntownik bez powodu, ślub bez popa.
Trochę pojechałeś.
Już nie mogę występować w moskiewskim cyrku, bo mam podobno za mały uśmiech. Podobno nikt nie lubi tłustego, smutnego klauna. Trzeba się takiego pozbyć, skreślić, wywalić, pozbyć, zlikwidować.
Zniszczyć, zlinczować, skopać, zredukować.
Dokładnie tak. Przybyłem więc tutaj, aby zamarznąć na śmierć.
I jak ci idzie?
Za ciepło się ubrałem.
<laughs> Za ciepło się ubrałem.
Lepiej ci?
Zgłupiałeś? Od czego?
Lepiej ci?
Zgłupiałeś?
Miałeś?
Od czego?
Mam tutaj coś, co jak sądzę bardzo panu pomoże, panie.
Oleg. Oleg Michaił Michajłowicz.
Panie Michajłowicz, oto najnowszy wynalazek dentystyczny o nazwie wspomagacz uśmiechu. Sądzę, że w pańskim stanie jest to rzecz bardzo przydatna.
Jak mój uśmiech, he? Czy uśmiecham się dobrze? To dziwne, ale wydaje mi się, że uśmiecham się niesamowicie radośnie. Wszystko bardzo mnie boli od tego mrozu, ale jestem taki szczęśliwy. Uśmiecham się jak prawdziwy klaun i mogę robić wszystko to, co robi prawdziwy klaun. Poza chodzeniem.
Cieszę się, że mogłem pomóc.
Daj mi znać, jeśli będziesz potrzebował mojej pomocy. Zrobię dla ciebie wszystko, poza chodzeniem. To mnie teraz przerasta.
Zrobię dla ciebie wszystko. Poza chodzeniem.
Jest diabelnie wielki, wygląda nie zgorzej. Muszę go mieć. Niestety nie mam jeszcze pomysłu, jak go wyciągnąć.
Ciutes, tu nie pasujesz, koleś!
Jestem pierwszy raz na Syberii.
Nie przypominam sobie, abym o to pytał.
No to idziemy. Pomogliśmy Walkowi, zobaczyliśmy mamuta, wzięliśmy sól, o, babcia i paznokcie.
No, to zawsze chciałem zobaczyć. Starą kobietę siedzącą na trzaskającym mrozie i obcinającą swoje ohydne żółte paznokcie u stóp. Bleh, serce rośnie, nie ma co.
A chcesz ty zebrać po pysku? Jasit! Jasit! Chodź to do pańci. Hmm. Trzeba go było nazwać Reksio.
Kogo nazwać Reksio?
Mojego zaginionego renifera, Jasita. Jasit!
Cicho, babka, zagłuszasz telewizor.
Próbuję tutaj zasnąć, kolego. Powinnam hibernować, a nie mogę rozpocząć tego procesu, zanim nie zasnę. Nie przeszkadzaj mi, comprende? To nasz spichlerz. Wybudowaliśmy go tak wysoko, żeby niedźwiedzie nie miały doń wstępu.
Hej, przecież w okolicy muszą być setki, jeśli nie tysiące reniferów. Nie możesz po prostu podmienić Jasita?
To nie jest jakiś tam renifer, tłuku. To wybraniec. Sypiał z nami w namiocie przy ogniu. Nigdy też nie musiał pracować.
Te paznokcie zdają się mieć właściwości aerodynamiczne. Hej, babciu, jak ty złapiesz renifera?
Trening czyni mistrza i nie jestem twoją babcią.
Aha, no tak. A co mogłoby go zwabić?
Sól?
Tak myślałem. A zatem, jeśli się nie mylę, to w tym bełkocie babci jest trochę logiki.
Ja nie bredzę.
Czyli renifery lubią lizać sól.
Morze soli? Blech, to ohydne.
To największa bryła soli, jaką widziałam w moim ponad stuletnim życiu. Skąd to masz, Johnny?
Z Izraela. I mam dosyć tego, że ludzie nie zadają sobie nigdy trudu, aby zapamiętać, jak się nazywam. Mam na imię Różowy.
To na pewno zadziała. To zwabi tutaj Jasita. Jasit! Wiedziałam, że wrócisz.
Och, jestem taki szczęśliwy, że wszystko dobrze się skończyło.
Teraz położę Jasita do łóżeczka.
Całkiem nieźle jak na stuletnią staruszkę. Co to może być?
Głupia sprawa, ale wygląda na to, iż jestem kawałkiem meteorytu. Przywaliłem w twoją planetkę trzydziestego czerwca tysiąc dziewięćset ósmego roku. Na orbicie jakaś asteroida wymusiła na mnie pierwszeństwo, wpadłem w poślizg, no i przywaliłem. Nie moja wina, nawet chołek by nie wyprowadził. Kraksa była niezła, swajczyło się jakieś tysiąc osiemset kilometrów kwadratowych lasu, no i dostało się też waszej powłoce ozonowej, ale to nie moja wina.
Była policja.
Nie.
Może mógłbyś się zrehabilitować. Zostaniesz bardzo ważnym przedmiotem, niezbędnym do ukończenia tej gry. Zgodnie z logiką przygodówek, w odpowiednim momencie użyjecie na czymś.
Jasne, z przyjemnością.
Całkiem niezły wstrząs. E, nic tak nie stawia na nogi, jak trzęsienie ziemi wywołane przez szczury.
Trzęsienie ziemi wywołane przez szczury?
Nigdy nie słyszałeś o wierzeniach naszego ludu? Wierzymy, że trzęsienia ziemi są sprawką gigantycznych. Szczury istnieją, możesz mi wierzyć.
No tak, a ja całe życie myślałem, że trzęsienia ziemi wywołują ruchy płyt tektonicznych, które się o siebie ocierają. Masz rację, teoria uwzględniająca działanie szczurów jest znacznie bardziej wiarygodna.
Jeśli kiedyś spotkasz takiego szczura, postaram powstrzymać się od ironicznego, a nie mówiłam.
Z góry dziękuję.
E, e, e.
Hej, cześć! Jestem Sasza.
Masz całkiem niezgorszy sprzęcik.
Wiesz, chciałem obejrzeć mój ulubiony program Morsio. To o takim wielkim beżowym morsie, który śpiewa dzieciom takie różne wesołe piosenki. Z początku wszystko zdaje się być niezmiernie sielankowe, ale z każdym wersem Morsio robi dzieciakom coraz większe pranie mózgu. Koniec końców stają się one bardzo agresywne i męczą rodziców o różnego rodzaju słodycze. Nie mogę tego przegapić.
Nie ma to jak wsadzić sobie w kieszeń garnek gorącej wody.
Nikt nie ma prawa dotykać moich kaset. Idź sobie! Wychodzisz, żeby mi pomóc? Dzięki.
Świeżutka zaspa śniegu. O rany! Odcisk pantery! Zawsze marzyłem o bracie bliźniaku. Nazwę go Zdzichu. Nie ma to jak ciepłe mleczko.
Wychodzisz, żeby mi pomóc?
Nie mam sygnału! Słyszysz mnie?
Ciężko, żebyś miał, jak jeszcze nie ma anteny.
Zdzisiu, na pewno możesz odmrażać sobie tyłek wystarczająco długo, aby ten namolny bachor dostał swoją dzienną porcję morsia.
Och, dziękuję ci bardzo, różowy przyjacielu. Morsio jest teraz ze mną. Kocham cię, Morsiu.
Ty mały, obrzydliwy ty!
Gimnastyka dla rozciągniętych. Przednio.
Zawsze musisz dobrym być!
Chyba nie odmówisz podzielenia się deserem.
Świąteczny morsio. Muszę to obejrzeć.
Moje skąpstwo to cecha niegodna i straszna.
Psy trzy, transfuzja.
Teraz wszystko przez to stracisz, to rzecz jasna jest.
Tego chyba nie widziałem.
Kochaj mnie i daj mi wszystko. Co się stało, przyjacielu?
Chciałem wziąć trochę cukierków Kubusia, ale on nie chce.
To małe trzęsienie ziemi wyrzuciło mamuta na powierzchnię wody. Nie lubię polegać na kapryśnej naturze, ale kolejny wstrząs uwolniłby go na dobre.
Okazało się, że to całkiem poręczny paznokieć.
Dobra. Wchodzić tam będziemy w następnym odcinku. Ja się z wami w tym momencie żegnam. Jak wam się podobało, zostawcie łapkę w górę, komentarz i subskrypcję. A my się widzimy z Różowym w kolejnym odcinku. Trzymajcie się, cześć i pa pa!